W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Chiny zainstalowały więcej turbin wiatrowych i paneli słonecznych niż cały świat łącznie. Pekin inwestuje w energię odnawialną, podczas gdy Stany Zjednoczone Ameryki podwaja inwestycje w ropę i gaz. I to może stać się tym, co niektórzy analitycy nazywają największym strategicznym błędem dwudziestego pierwszego wieku. Wiem, że to odważne stwierdzenie, ale to pierwszy raz w historii, kiedy największe i najpotężniejsze supermocarstwa świata stawiają swoją całą przyszłość na dwie zupełnie odmienne i całkowicie różne drogi. New York Times napisał niesamowity artykuł zatytułowany Trwa wyścig o zasilenie przyszłości. Chiny wysuwają się na prowadzenie. To zdecydowanie jeden z najlepszych artykułów, jakie czytałem. Zawarte w nim dane naprawdę zaskakują. W czasie, gdy chińskie firmy budują fabryki pojazdów elektrycznych i baterii w Brazylii, Tajlandii, Maroku i na Węgrzech, Donald Trump naciska na Japonię i Koreę Południową, by zainwestowały czterdzieści cztery miliardy dolarów w budowę projektu gazu ziemnego na Alasce. Podczas gdy Chiny dominują w przyszłości pojazdów elektrycznych i technologii baterii, General Motors właśnie anulował swoje plany dotyczące produkcji pojazdów elektrycznych i zamiast tego zainwestuje ponad osiemset milionów dolarów w budowę większej liczby silników benzynowych V osiem. Stany Zjednoczone i Chiny dosłownie zmierzają w zupełnie przeciwnych kierunkach. Pytanie brzmi, która droga przyniesie najlepsze długoterminowe rezultaty? Co ciekawe, Stany Zjednoczone są największym producentem ropy naftowej na świecie i największym eksporterem gazu ziemnego. Trump bardzo chciałby utrzymać światową zależność od paliw kopalnych w najbliższej przyszłości. W zeszłym tygodniu kontrowersyjna ustawa Trumpa, Wielka Piękna Ustawa, zlikwidowała rządowy kredyt podatkowy dla obywateli Stany Zjednoczone Ameryki kupujących pojazdy elektryczne. Były przyjaciel Trumpa i szef Tesli, Elon Musk, z pewnością nie był z tego zadowolony. Ale Elon wciąż ma rynek chiński, a Chiny stawiają całą swoją przyszłość na świat oparty na taniej energii elektrycznej pochodzącej ze słońca i wiatru. Patrząc na dane, widać, jak bardzo Chiny się dystansują od reszty świata. Stany Zjednoczone, głównie dzięki komercyjnemu sukcesowi Tesli, eksportują rocznie samochody elektryczne warte około dwunastu miliardów dolarów. Ale Chiny już teraz produkują trzykrotnie więcej, a w zeszłym roku wyeksportowały niesamowitą wartość trzydziestu ośmiu miliardów dolarów samochodów elektrycznych z największym zagranicznym rynkiem w Europie. Zauważ, jak bardzo ta różnica się zwiększa, gdy spojrzymy na branżę akumulatorów litowo-jonowych. Stany Zjednoczone eksportują jedynie baterie o wartości około trzech miliardów dolarów i wciąż polegają na chińskiej technologii do produkcji tych amerykańskich baterii. Artykuł New York Times pod tytułem Czy świat może wyprodukować baterie do samochodu elektrycznego bez Chin? Podkreślił ten problem. Artykuł rozpoczyna się od jednej z najbardziej niezwykłych tez na temat przyszłości naszego świata. Kraje produkujące baterie do samochodów elektrycznych będą czerpać długoterminowe korzyści gospodarcze i geopolityczne.
Jak dotąd tylko Chiny są zwycięzcą. Zobaczmy jeszcze raz ten wykres. Chiny eksportują dwadzieścia dwa razy więcej akumulatorów litowo-jonowych niż Stany Zjednoczone, o wartości aż sześćdziesięciu pięciu miliardów dolarów tylko w zeszłym roku, a głównym rynkiem zbytu ponownie jest Unia Europejska. Ale jeśli naprawdę chcesz zobaczyć, gdzie jest luka na rynku i jak szokująca jest różnica między Stanami Zjednoczonymi a Chinami, wystarczy spojrzeć na dane z branży fotowoltaicznej. Chiny eksportują na cały świat niesamowitą ilość paneli i modułów fotowoltaicznych o wartości czterdziestu miliardów dolarów. Zauważ, że udział Stany Zjednoczone Ameryki na rynku jest ledwo widoczny na tym wykresie. To dlatego, że Stany Zjednoczone eksportują tylko sześćdziesiąt dziewięć milionów. To miliony przez M, podczas gdy Chiny eksportują czterdzieści miliardów dolarów. Prawie każdego dnia Chiny wynajdują coś, co zmienia przyszłość przemysłu. Największa i najważniejsza chińska firma produkująca baterie do pojazdów elektrycznych, Contemporary Amperex Technology Co. Limited, właśnie wprowadziła nowy system baterii, który może się naładować w zaledwie pięć minut. I szczerze mówiąc, nie powinniśmy się dziwić przełomom technologicznym Chin. Chiny mają ponad siedemset tysięcy patentów na czystą energię, czyli więcej niż połowę światowej liczby. I właśnie dlatego tak wiele krajów na całym świecie ustawia się w kolejce, by nawiązać lepsze relacje z Chinami. W zeszłym miesiącu odwiedziłem Azerbejdżan, kraj obdarzony dużymi rezerwami ropy i gazu. Chińskie firmy produkujące samochody elektryczne przeżywają tam boom i przejmują lokalny przemysł motoryzacyjny. Wkrótce opublikuję film z wizyty. Teraz przyjrzyjmy się, jak Stany Zjednoczone Ameryki podwajają inwestycje w ropę i gaz oraz przeanalizujmy, czy to strategia wygrywająca na przyszłość. Trump teraz zmusza kraje na całym świecie do kupowania amerykańskiego gazu i ropy jako sposób na uniknięcie ceł. Waszyngton w zasadzie stawia całą swoją przyszłość na paliwa kopalne, które oczywiście napędzały świat przez ostatnie stulecie. A kiedy spojrzymy na dane, łatwo zrozumieć, dlaczego Stany Zjednoczone podjęły te decyzje. Wykres prezentuje eksport ropy naftowej z Stany Zjednoczone Ameryki, który osiągnął wartość sto siedemnaście miliardów dolarów. W ubiegłym roku, w porównaniu do zaledwie ośmiuset czterdziestu czterech milionów z Chin, Stany Zjednoczone są największym eksporterem gazu ziemnego na świecie. Wykres pokazuje, że w zeszłym roku Stany Zjednoczone Ameryki wyeksportowały gaz ziemny o wartości czterdzieści dwa miliardy dolarów, czyli czternaście razy więcej niż Chiny. W przypadku węgla Stany Zjednoczone Ameryki wyeksportowały piętnaście razy więcej niż Chiny, osiągając piętnaście miliardów dolarów. Stany Zjednoczone Ameryki dominują w sektorze paliw kopalnych i nie mają sobie równych. Chiny dominują w czystej energii i w tej rywalizacji są bezkonkurencyjne. Pozostaje odpowiedzieć na pytanie, która droga obrana przez dane państwo okaże się najlepszym strategicznym wyborem w dłuższej perspektywie.
Ważne jest, aby spojrzeć na historię. Choć Chiny obecnie dominują w sektorze czystej energii, nie zawsze tak było. Tak naprawdę to Stany Zjednoczone Ameryki wynalazły pierwsze panele słoneczne w latach pięćdziesiątych i pierwsze wielokrotnie ładowalne baterie litowo-metalowe w latach siedemdziesiątych. I nawet były prezydent Jimmy Carter zainstalował panele słoneczne w Białym Domu. Już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, choć Ameryka była pionierem w prawie każdej dziedzinie energii odnawialnej, rząd Stany Zjednoczone Ameryki ma ogromne trudności z utrzymaniem kursu i osiągnięciem długoterminowego celu. Co cztery lata kraj przeprowadza wybory, które mogą całkowicie odwrócić przyszły kierunek narodu. Pamiętasz panele słoneczne, które Jimmy Carter zainstalował w Białym Domu, a Ronald Reagan usunął je po siedmiu latach? Po raz kolejny widzieliśmy dokładnie ten sam scenariusz z Joe'em Bidenem i Donaldem Trumpem. Biden był zaangażowany w amerykańską przyszłość opartą na odnawialnych źródłach energii, ale Trump odwrócił niemal każdą nową politykę energetyczną zaraz po objęciu urzędu. Teraz porównajmy to z rządem Chin. Jian Pan, współprzewodniczący Contemporary Amperex Technology Co Limited, największego na świecie producenta baterii elektrycznych, stwierdził: trudno jest skłonić Chiny do zobowiązania się do długoterminowego celu, ale kiedy już się zobowiążemy, naprawdę chcemy to osiągnąć i wszystkie aspekty społeczeństwa, polityka rządu, sektor prywatny, inżynierowie, wszyscy ciężko pracują w tym samym kierunku w ramach skoordynowanego wysiłku. I niezależnie od tego, czy lubisz Chiny, czy nie, trzeba przyznać Chińczykom, że nieustannie dążą do swoich celów i najczęściej je osiągają. Dziesięć największych elektrowni słonecznych na świecie znajduje się obecnie w Chinach. To jest największa elektrownia słoneczna na świecie, położona w Xinjiangu, a to jedno miejsce jest w stanie wygenerować więcej energii niż niektóre małe kraje potrzebują do zasilenia całej swojej gospodarki. A B Y D samochód, który miałem okazję przetestować w zeszłym miesiącu podczas wizyty w Azerbejdżanie, obecnie buduje nie jedną, ale dwie fabryki samochodów elektrycznych, z których każda będzie produkować dwa razy więcej aut niż ta fabryka Volkswagena w Niemczech, która obecnie jest największą fabryką samochodów na świecie. Tutaj zaczyna się robić ciekawie i dlatego droga Pekinu, polegająca na przyjęciu odnawialnych źródeł energii, może być największym geopolitycznym zwycięstwem dwudziestego pierwszego wieku. Większość świata, zwłaszcza kraje globalnego południa, stawia na odnawialne źródła energii, co umacnia wpływy Chin na świecie. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Chiny intensywnie inwestują w czystą technologię za granicą. osiem miliardów dolary amerykańskie w fabrykę na Węgrzech, pięć przecinek sześć miliardów dolary amerykańskie w fabrykę samochodów elektrycznych w Arabii Saudyjskiej, jedenaście miliardów dolary amerykańskie w elektrownię słoneczną w Indonezji, dziewięć miliardów dolary amerykańskie w tamę hydroelektryczną w Kongu i dwa przecinek cztery miliardy dolary amerykańskie w fabrykę baterii w Michigan. Stany Zjednoczone nie chcą przyszłości opartej na odnawialnych źródłach energii, jednak większość świata, szczególnie kraje rozwijające się, dąży do tego celu.
Sprawy robią się bardzo interesujące dla Chin. Raport Rocky Mountain Institute pokazuje, że globalne południe może stać się supermocarstwem w dziedzinie odnawialnych źródeł energii, kontrolując siedemdziesiąt procent światowych zasobów energii słonecznej i wiatrowej oraz pięćdziesiąt procent kluczowych minerałów. Chiny mogą dostarczać czystą technologię globalnemu południu, patrząc na rozwijające się kraje i ich rosnący import paneli słonecznych z Chin. Na koniec zostawię jeszcze jeden wykres, który naprawdę to podkreśli. I szczerze mówiąc, to może być najważniejszy wykres, który zdecyduje o przyszłości dwudziestego pierwszego wieku. Spójrz na fascynujące porównanie produkcji energii elektrycznej, która szczerze mówiąc jest kluczowym czynnikiem rozwoju i rozkwitu gospodarki. Na przełomie wieków Chiny pozostawały daleko w tyle za Stanami Zjednoczonymi. Dzięki inwestycjom w energię wiatrową, słoneczną, wodną i jądrową Chiny do dwa tysiące dziesiątego roku zrównały się z poziomem produkcji Stany Zjednoczone Ameryki, ale w ciągu ostatnich piętnastu lat Chiny gwałtownie przyspieszyły, a Stany Zjednoczone Ameryki w dużej mierze stagnowały i osiągnęły minimalny wzrost. Więcej energii elektrycznej oznacza szybszy wzrost, a jak pokazuje ten wykres, energia elektryczna jest motorem wzrostu gospodarczego w dwudziestym pierwszym wieku. Dlatego kraj taki jak Indie, który wciąż jest piętnaście do dwudziestu lat za Chinami pod względem podstawowej infrastruktury, nie ma możliwości, by rzucić wyzwanie Chinom jako potędze produkcyjnej. Następne Chiny to Chiny. Spójrzmy o krok dalej i zadajmy pytanie, jaka branża jest kluczowa dla naszej przyszłości? I bez wątpienia będzie to sztuczna inteligencja. A jaki jest najważniejszy warunek rozwoju sztuczna inteligencja? Ogromna ilość energii elektrycznej. I to może być właśnie powód, dla którego widzimy, jak Chiny oddalają się od Stanów Zjednoczonych. I nie tylko w branży sztucznej inteligencji, ale także w wielu innych sektorach, ponieważ Chiny dokonały kluczowych inwestycji, które będą napędzać przyszłość kraju przez wiele kolejnych lat. Dziękuję za niesamowite wsparcie i nie możemy się doczekać, by zobaczyć Was w naszym kolejnym filmie już wkrótce.